LEGO Duplo 10616. Mój pierwszy domek. Przeznaczony dla osób w wieku 1,5 do 5 lat. W zestawie znajdziemy dwie figurki, dziewczynkę oraz chłopca, domek z otwieranymi oknami oraz drzwiami, z piętrowym łóżkiem. W zestawie mamy także ślizgawkę, książkę, elementy z nadrukiem jedzenia, budzik, szczotkę do zębów. Zestaw składa się z 25 elementów. Z tym zestawem przyswoisz sobie wszystkie codzienne czynności. Oprócz nauki jest tu także i zabawa. Możesz pobawić się na ślizgawce. Pamiętaj tylko, że trzeba być ostrożnym, by nie zrobić sobie krzywdy, także osobom, z którymi się bawisz. Wieczorem zjedzcie kolację, umyjcie ząbki i dobranoc. Słodkich i kolorowych snów Wam życzę.